Dobre, złe i pudel.
That's strange. I could have sworn I marked this thing just yesterday.
To dziwne. Daję słowo, że zostawiłem tu swój znak wczoraj.
It's not Beethoven.
To nie Beethoven.
It's not Caesar.
To nie Cezar.
It's not...
To nie...
Uh-oh.
Now, see, Caesar, this is a good thing to chew.
Wiesz, Cezar, to jest dobre do żucia. Smaczne, chrupiące i możesz dobrze wbić zęby.
Nice, crunchy, and you can really sink your teeth in.
And what's wrong with one of these again?
Czy to jest niebezpieczne?
Never mind.
Skądże?
Beethoven, Beethoven!
Hey, Sparky, want to chew?
Sparky, poczęstuj się.
Yeah, there's plenty of room on this thing.
Mamy tego pod dostatkiem.
No, not now. Listen, we got a big problem.
Nie teraz. Mamy problem.
What's wrong, Sparky?
I was out sniffing my spots, right?
Co się stało? Sprawdzałem moje znaki, rozumiesz?
Yeah? And then I get to my favorite tree.
Doszedłem do mojego ulubionego drzewa.
Uh-huh. Beethoven. Some other dog's already been there.
Beethoven, tam były znaki innych psów.
Now, Sparky, there's always other dogs coming through who mark your spots.
Zawsze inne psy zostawiają swoje znaki na twoich.
It's just
And they hit the Wilson hedge over on Cotton Street.
Oznakowały żywopłot przy ulicy Bawełnianej.
Don't worry about it. And the big tree over on Grove.
Nie przejmuj się.
big deal.
And your favorite hydrant on Elm.
I to ogromne drzewo przy lasku, wielka sprawa.
Red hydrant? The little stripe on the bottom?
I twój ulubiony hydrant przy wiązie.
Yeah. Those jerks.
Czerwony hydrant? Tak, to łobuzy.
Go.
Hey guys, wait up!
Hej, chłopcy, zaczekajcie.
Don't want to forget my chew toy.
Nie mogę zostawić mojego patyka.
Smell here, Beethoven.
Powąchaj tu, Beethoven.
And here.
I tu.
And here.
I tu.
You're right, Sparky.
Masz rację, Sparky, jest niedobrze.
This is bad.
I'm telling you guys, if I ever find out which dog did this, I'll show them who's boss.
Mówię wam, chłopaki, jak tylko dowiem się, który pies to zrobił, pokażę mu, kto tu rządzi.
Sparky?
I'll massacre him. Sparky. I'll mutilate him.
Zmasakruję go. Rozszarpię.
Sparky.
Ja go...
Whoa, whoa, whoa. <laughs> Hello, gentlemen.
Witam, panowie.
So, you think it is real funny marking our territory, huh?
Czy to ładnie znakować nasze terytorium?
Your territory?
Wasze terytorium?
We were here first.
My byliśmy tu pierwsi.
First, eh?
Pierwsi?
Well, we don't care who is first, because Killer is here, and Killer says you guys are out.
Nie zwracamy uwagi na takie drobiazgi. Tu jest zabójca, a zabójca mówi, że macie się wynieść.
Well, listen here, killer.
No dobrze, słuchaj, zabójco.
Oh, no, I am not Killer.
Nie jestem zabójcą.
Killer is a mean dog.
Zabójca jest skromnym psem.
Killer is a tough dog.
Zabójca to twardziel.
Killer could tear me to pieces and spit out the chunks.
Może rozerwać mnie na kawałki i wypluć.
Yeah, well, if he's so tough, where is he?
I jeżeli jest taki twardy, to gdzie jest?
Right here.
Ty jesteś zabójcą?
You're a killer?
Don't rile him. He really looks tough.
Nie irytuj go, naprawdę wygląda na twardziela.
He's a poodle. Yeah, but he's got sharp little teeth.
To pudel, ale ma ostre zęby.
What are you mugs saying?
Co tam mówicie, frajerzy?
Nothing. It's just that, I was expecting someone a little less fluffy.
Nic, to znaczy... Spodziewałem się kogoś mniej puszystego.
Fluffy, huh?
Puszysty?
Oh, that's cute.
To ładnie.
So what are you saying, that I'm some kind of little foo-foo dog?
Jak powiedziałeś, że jestem puszystą kulką, małym pieszczoszkiem z kwiatkiem w zębach?
No, I'm some kind of little tulip pooch with flowers in my teeth saying, yap, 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 there's hair in my kibble? No, I wasn't saying that.
Tego nie powiedziałem.
Well, I think you were.
Myślę, że powiedziałeś.
And you know what?
Wiesz co?
That upsets me, and I don't like to be upset.
To mnie denerwuje, a nie lubię być zdenerwowany.
Sorry, I didn't mean to.
Przepraszam, nie chciałem.
And let me tell you something else.
Powiem ci coś jeszcze.
From now on, this is Killer's turf.
Teraz to jest teren zabójcy i lepiej ty i inne psy trzymajcie się z daleka.
And all you other dogs better steer clear. But no, no, no buts, fat boy.
Żadnych ale, grubasie, zabierajcie się, bo będzie źle.
Get in line or get lost. Now, I'd love to stay and chat.
Chętnie bym pogawędził, ale musimy załatwić porachunki z zarozumiałym Afganem na sąsiedniej ulicy.
We got a score to settle with an uppity Afghan over on Jefferson. I'll see you later, chubbo.
Do zobaczenia, pyzo.
What are we gonna do, Beethoven?
Co zrobimy, Beethoven?
Sparky, guys like that aren't worth worrying about.
Takimi typami nie warto się przejmować.
But Beethoven, those guys were really scary.
Oni są naprawdę straszni, tacy ogromni.
They were all big and they had sharp teeth and mean eyes and scary pink ribbon.
Mieli ostre zęby i okrutne oczy. I ta straszna różowa wstążka.
Relax, you guys. They just talk tough.
Spokojnie, oni tylko tak gadają.
What's the worst they can do?
Co mogą zrobić złego?
Hey, fellas, look at all the pretty flowers.
Popatrzcie na te śliczne kwiaty.
Gee, it sure would be a shame if anything happened to them, huh?
Byłoby przykro, gdyby coś im się stało, prawda? To byłoby straszne.
Let's do it, boys.
Zróbcie to, chłopcy.
Hey, Einstein!
Einstein, chciałem ci powiedzieć, że przesadziliśmy kwiaty na klombach.
Just want to let you know we redecorated your flower bed.
Wait! You guys forgot a few!
Czekajcie, zapomnieliście o czymś.
Caesar, what did you do?
Co zrobiłeś, niedobry pies?
Bad dog, bad dog, you're not allowed to tear up the flowers.
Nie wolno niszczyć kwiatów. Za karę nie wolno ci siedzieć na ganku.
No more sitting on the porch for you. Yeah. Now, meow like a cat.
No już, miaucz jak kot.
But do it!
Zrób to.
Meow, meow, meow.
I didn't believe that one, did you?
Nie mogę uwierzyć, że to pies.
Hey! This is easier than taking kibble from a chow chow.
To jest łatwiejsze niż zabranie miski czał-czał.
<laughs> Hey, I haven't had this much fun since we crashed that cat show in Vegas.
Nie bawiłem się tak od czasu, gdy rozpędziliśmy wystawę kotów w Vegas.
Well, looky here, it's Beethoven's house.
Spójrzcie, to dom Beethovena.
You know, boys, I think it's time we had a little fun.
Myślę, że pora się zabawić.
Hey, Killer, what is that?
Zabójco, co to jest?
Well, well, well. Oh, look, isn't it cute?
Czyż nie jest śliczny?
It's a little hamster.
To mały chomik.
Guinea pig. Excuse me, what was that?
Morska świnka. Przepraszam, kto?
I'm a guinea pig.
Jestem morską świnką, nie chomikiem.
You called me a hamster. Did you hear that, boys? The little furball says he's a guinea pig.
Słyszycie, chłopcy? Ta kulka futra powiedziała, że jest morską świnką.
Powiem ci coś, Puszku. Jeżeli zabójca mówi ci, że jesteś chomikiem, to uwierz mi, jesteś chomikiem.
If killer says you are a hamster, then trust me, you are a hamster. Now, what kind of animal are you?
No to kim jesteś? Jestem
I'm a hamster.
chomikiem.
Very good.
Bardzo dobrze.
Now, boys, I think this hamster wants to play in the mud.
Chłopcy, myślę, że chomik chce pobawić się w błocie.
Oh, the indignity!
Hey, leave my friend alone.
Oh,
Zostawcie mojego przyjaciela.
Beethoven, thank goodness it's you.
Beethoven, co za szczęście, że tu jesteś.
Why don't you pick on somebody your own size?
Dlaczego nie zaczepiacie kogoś waszego wzrostu?
Why don't you make me?
Dlaczego mi przeszkadzasz?
Oh, you shouldn't have done that, fat boy.
Nie powinieneś tego robić, tłuściochu.
Hey, what are you dogs doing out there?
Co te psy tu robią?
Go home. Go on, go home.
Do domu, wynosić się.
You got lucky this time, Blimpo, but your luck is about to run out.
Tym razem miałeś szczęście, ale twoje szczęście się kończy.
Tomorrow morning, Beethoven, down by the tracks.
Jutro rano, koło torów, bądź tam, jeżeli jesteś prawdziwym psem.
Be there, if you're dog enough. I'm dog enough. We're all dog enough.
Jestem prawdziwym psem.
Isn't that right, guys?
Wszyscy jesteśmy, prawda, chłopaki?
Guys?
Chłopaki?
Guys?
You know, you don't have to do this, Beethoven.
Wiesz, że nie musisz tego robić.
Of course I gotta do it.
Oczywiście, że muszę.
Those guys have been picking on us long enough.
Te typy dosyć nam dokuczyły.
And besides, you guys are coming with me, right?
A poza tym wy, przyjaciele, pójdziecie ze mną, prawda?
Yeah, but, tomorrow, that's the day they give out free beds for strays down at the animal shelter.
Jutro wydają bezpłatne bilety do łaźni dla bezdomnych zwierząt. Nie mogę zrezygnować z bezpłatnej kąpieli.
Can't pass up a free bed.
I'm not going, Beethoven, because I think it's stupid.
Nie pójdę, bo myślę, że to jest głupie. Nie pójdę, ponieważ naprawdę boję się.
It's okay, Caesar.
W porządku, Cezar, rozumiem.
I understand.
Come on, Beethoven, don't go.
Beethoven, nie idź tam.
What good's it gonna do?
Po co to robisz?
Ginger, sometimes a dog's gotta do what a dog's gotta do.
Czasem pies powinien zrobić to, co powinien.
I'm gonna get you! I'm gonna get you! I'm gonna get you! I'm gonna get you! How's my ribbon? A little crooked.
Jak moja wstążka? Trochę krzywo.
How about now? Yeah.
Jak teraz?
So, Fat Boy decided to show up, huh?
Tłuścioch zdecydował się przyjść?
That's right.
Tak.
And I want you and your goons to get out of my neighborhood.
I chcę, żebyś ty i twoi kumple wynieśli się stąd.
Ooh, did you hear that, guys? He wants us to get out of his neighborhood.
Słyszeliście? Chcę, żebyśmy się stąd wynieśli.
<laughs> That's pretty funny.
Zabawne.
<laughs>
So, you gonna leave?
Odejdziecie? A kto nas zmusi?
Who's gonna make us leave?
Ja.
Me, that's who. You?
Ty? Ty i kto jeszcze?
You and who else? Me.
Ja.
And me.
Ja.
And me.
And me.
And me. And me.
And me.
And me.
And me.
And me.
And me.
And me.
And me too.
Ja także.
So, Poodle, wanna dance?
To co, Pudlu, zatańczymy?
Well, we
We have a wedding to go to.
Mieliśmy iść na wesele.
Right, a wedding, that's right. I almost forgot all about that.
Prawda, wesele. Zupełnie o nim zapomniałem.
Well, so long.
Come on!
Pogońmy ich.
What's the matter, Beethoven?
Co się dzieje, Beethoven?
Don't you want to go after them?
Nie zamierzasz ich gonić? Nie.
Nah, I don't think they'll be coming back this way.
Myślę, że oni już tu nie wrócą.
You know, Beethoven, about before.
Wiesz, Beethoven, wczoraj wiem, że będziecie przy mnie, kiedy będę was
I knew you guys would be there when I needed
Did? How did you know that?
potrzebował. Skąd wiesz?
Come on, Beethoven. We got a bone back home with your name on it.
Beethoven, za domem mamy kość ozdobioną twoim imieniem.
Hey, can I ask you guys something kind of personal?
Czy mogę was zapytać o coś osobistego?
Sure. Do you think I'm fat?
Czy jestem gruby?
No.
Kto ci to powiedział? Psie sny.
Oh, honey, I had such a wonderful time.
Kochanie, to był cudowny wieczór. Kolacja była wspaniała.
Great dinner.
Yes, it was, wasn't it? Fine food, excellent service.
Doskonałe jedzenie, znakomita obsługa.
Do you think I left too big a tip?
Myślisz, że zostawiłem za duży napiwek?
8%? No, dear, I wouldn't worry.
8%? Nie, kochanie.
Yeah, I probably made Antoine's night.
Kelner się ucieszył.
You know, it's really nice our kids are finally old enough to leave it home by themselves.
To wspaniale, że nasze dzieci są już dostatecznie duże, żeby je zostawić same w domu.
Yeah.
Mimo to zawsze lękam się powrotu.
But there's a side of me that always dreads coming back.
Why?
Dlaczego?
Because of him.
Ze względu na niego. Kogo?
Him who?
You know who.
Wiesz kogo.
Beethoven?
Yes, Beethoven.
Beethovena? Tak.
He's always wrecking the house, getting the kids in trouble.
On zawsze rujnuje dom, wpędza dzieci w kłopoty.
If anybody can make a mess of things, it's him.
Jeżeli ktoś może zrobić bałagan, to on.
Oh, well, honey, you're exaggerating.
Kochanie, przesadzasz, to tylko pies.
He's just a dog. How much damage can he really do?
Ile szkód może narobić?
Well, yesterday after school it was... Oh, hi, Daddy. Hi, Mommy.
Cześć, tato. Cześć, mamo.
Want to play?
Jak się bawiliście?
Beethoven! Why do you do these things to me, Beethoven?
Dlaczego mi to robisz, Beethoven?
Why do you mess up my house, chew up my papers, tear up the very fiber that holds my family together?
Dlaczego przewracasz dom do góry nogami? Dlaczego?
Why, Beethoven? Why, why, why?
Because I love you, Joe.
Bo cię kocham, George.
Mommy,
Mamo,
Yes, dear.
why does Daddy always get so mad at Beethoven?
słucham, kochanie. Dlaczego tata zawsze krzyczy na Beethovena?
Well, I think your father feels that Beethoven is kind of a troublemaker.
Myślę, że tata uważa Beethovena za przyczynę kłopotów.
But Beethoven is not a troublemaker.
Ale Beethoven nie sprawia kłopotów, on jest bohaterem, prawdziwym bohaterem.
He's a hero, Mommy. A real hero.
I know, dear.
Wiem, kochanie.
Good night.
Dobranoc.
Good night, Mommy.
Dobranoc, mamo.
A hero.
Bohater.
Real hero.
Prawdziwy bohater.
Boy, this is great!
Wspaniale.
I got my shovel, I got my bucket with the blue star, I got everything a kid could want.
Mam łopatkę, wiaderko z niebieską gwiazdą. Mam wszystko, czego można chcieć.
Oh, hello. Would you like to play?
Chcesz się pobawić?
No, I don't want to play.
Nie, nie chcę się bawić.
I want that bucket.
Chcę twoje wiaderko.
Hey, it's mine. Give it back.
Ono jest moje, oddaj.
Give it back. Leave my sister alone.
Zostaw moją siostrę w spokoju, bo jak nie, to co, będziesz gwizdał?
Or else. Or else what? He'll throw a hissy fit. <laughs> Yeah. All right. Well, I just don't think it's very nice of your little brother.
Myślę, że to nieładnie, że twój brat...
Oh, you don't think it's nice, huh?
Myślisz, że to nieładnie?
Well, do you think this is nice?
A to ładnie?
Or this?
A to?
Or this? Hey, stop that!
Przestańcie.
Who's gonna make us?
Kto nam przeszkodzi? Ty?
You? No, not me.
Nie ja.
Somebody bigger than me.
Ktoś większy ode mnie.
The dog light!
Światło psa.
That's right, bad boys.
Teraz zapłacicie za wszystko.
Get ready to pay for your crimes.
Oh, no! The dog light!
Światło psa.
Emily must be in trouble.
Pewnie Emily ma kłopoty.
Oh, no!
O nie, to śliniący się pies.
Slobber dog!
Having fun, boys?
Chcecie się pobawić, chłopcy?
Let's get him!
Na niego.
Oh, no! Megadroll!
Załatwił nas.
It's time out for you bad boys.
Pora na was, łobuzy.
Beethoven. My hero.
Mój bohater.
My hero. My hero.
He's done it to me again, Alice.
Znowu mi to zrobił, Alicjo, znowu mi to zrobił.
Done it to me again.
Oh, now, George.
It's true.
To prawda, zawsze kiedy ten dom jest zadbany i zorganizowany, przychodzi Beethoven, ubłocony, gotowy wszystko zabrudzić.
Every time I get the place nice and neat and organized, here comes Beethoven, covered with mud, ready to make a mess of things.
Honey, he's just a dog.
On jest tylko psem.
He's not a dog, Alice.
To nie jest pies, to potwór.
He's a monster.
<sighs> He's a dog, dear.
Jest tylko psem, kochanie.
Oh, no, he's a monster.
Jest potworem, wielkim, starym, zabłoconym, śliniącym się potworem.
A big, old, mud-covered, slobbery monster.
My fellow citizens of Tokyo, as your mayor, I am proud to report that after decades of work, I have finally fulfilled my campaign promise to reorganize this city.
Moi przyjaciele, obywatele Tokio. Jako wasz burmistrz jestem dumny, że mogę wam to powiedzieć. Po latach pracy spełniłem moje wyborcze obietnice.
I give you the new Tokyo.
Daję wam nowe Tokio.
Thanks to me, Tokyo is the cleanest, neatest, most well-organized city in the entire world.
Dzięki mnie Tokio jest najczystszym, najprzyjemniejszym i najlepiej zorganizowanym miastem na świecie. To pies Godzilla.
He will destroy us with his dog slobber.
Zniszczy nas swoją śliną.
No! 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 Wait! Please wait!
Poczekajcie, proszę, poczekajcie.
Everything was going so great!
Wszystko szło tak wspaniale.
My city, my city, my beautiful, nice, clean city!
Moje miasto, moje przepiękne, czyste miasto.
Please, go away!
Proszę, odejdź.
Leave my city alone!
Zostaw moje miasto.
No. No! No! No, Beethoven, no! Not the Emperor's Palace!
Nie pałac cesarski.
No.
I don't know, Beethoven.
Nie rozumiem, Beethoven.
He yells at you all the time.
Krzyczy na ciebie cały czas.
He locks you in your kennel.
Trzyma cię w budzie.
Why do you put up with it?
Dlaczego się na to godzisz?
Oh, he doesn't mean it, Ginger. He just gets excited once in a while.
On tak nie myśli. Czasem się denerwuje.
I'll say he does.
To na pewno.
Oh, George is a good guy.
George jest porządnym facetem.
He knows I'm one of the family.
Wie, że jestem członkiem rodziny.
One of the family? Are you serious?
Należysz do rodziny? Poważnie?
Oh, of course.
Oczywiście.
I'm a big part of the family.
Jestem dużą częścią rodziny.
Yeah, well, I'll see you tomorrow, Beethoven.
No tak. Do zobaczenia jutro.
Good night, Ginger.
Dobranoc, Ginger.
Sure, I'm one of
Z pewnością jestem członkiem rodziny.
the family. One of the family.
Oh, where is your father?
Gdzie jest tata?
Honey, it's time for breakfast.
Kochanie, pora na śniadanie.
I sure love him.
Naprawdę go kocham.
Yeah, he's the greatest dad a guy could ever have.
Tak, jest najwspanialszym tatą, jakiego można mieć.
And I love you kids, too.
Ja też was kocham, dzieci.
Hurry up, honey. You're going to be late for work.
Pośpiesz się, kochanie, bo spóźnisz się do pracy.
Oh, that's all right, dear. I've always got time for your wonderful food.
Moja droga, zawsze mam czas na twoje wspaniałe śniadania.
Oh, you great big wonderful guy.
Jesteś wspaniałym facetem.
I made your favorite, kibble and eggs.
Przygotowałam twoje ulubione dania.
Ah, baby, you're the greatest.
Owsianka i jajka. To jest wspaniale.
Man!
Pyszne.
Dad, can I ask you a question?
Czy mogę o coś zapytać?
Sure, son.
Oczywiście, synu.
Anything.
Well, I've got this school problem, see, and I just can't crack it.
Mam problem, którego nie mogę rozgryźć. Gdzie jest więcej szpiku, w kości czy w mięsie na zupę?
Which has more marrow, the T-bone or the soup bone?
Why, the T-bone, son.
W kości, synu.
Gee, thanks, Dad.
Dziękuję, tato.
You know everything.
Wiesz wszystko.
Mom, my hair's a mess and I can't do a thing with it.
Nie mogę sobie poradzić z włosami.
Here, hon, let me show you what I do with my hair.
Chodź, kochanie, zaraz zrobię z nimi porządek.
Oh, Dad, you just do everything so perfectly.
Tato, robisz wszystko doskonale.
Well, I am your father.
Cóż, jestem waszym tatą.
More kibble, dear?
Bring it on.
Jeszcze owsianki, kochanie? Jasne.
Oh, by the way, honey, would you mind taking the dog for a walk before you go to work?
Słuchaj, może byś wyprowadził psa przed pójściem do pracy?
Why, sure, dear.
Dlaczego nie? Z przyjemnością.
I'd be glad to. Ready, boy?
Gotowy?
Come on, let's go chase some cats.
Damy kotom bobu.
What a great morning.
Jaki piękny poranek.
I wonder what's going on inside.
Ciekawe, co się dzieje w domu.
Oh, Beethoven, I had the best dream about you last night.
Beethoven, miałam piękny sen o tobie.
That's funny. I had a great dream about Beethoven, too.
To zabawne, mnie także śnił się Beethoven.
So did I.
I mnie też.
Morning, gang. I tell you, I had the worst nightmare last night.
Dzień dobry. Dręczyły mnie koszmarne sny. Z przyjemnością się obudziłem.
Sure glad to be back to reality. Wow, Alice.
Alicjo, pyszne śniadanie.
Breakfast is delicious this morning. What'd you make?
Oh, your usual, honey.
Co to? To co zwykle, kochanie, owsianka i jajka.
Kibble and eggs.